Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Paweł Śliwa. Bieżąca analiza techniczna, czyli sprawdzamy, co się pozmieniało na wykresach. Tradycyjnie sięgamy po indeks dolarowy. Dolar w ostatnich dniach został przeceniony, wrócił w okolice sto cztery pięćdziesiąt. My tą cenę znamy, <clears throat> pozostaje na naszym wykresie już od dłuższego czasu, podobnie jak i sto trzy siedemdziesiąt czy sto pięć trzydzieści. I wydaje się, że jeżeli mamy, jeżeli mamy formację młotka, która powstała przedwczoraj, no to jest potencjał na to, żeby notowania skierowały się na północ. Jednym słowem, cały czas dolar amerykański pozostaje w cudzysłowie w tym samym sosie. Nie mamy jakichś wyraźnych trendów, są poszczególne ruchy pomiędzy poszczególnymi strefami. Co na to euro-dolar? Wyszedł powyżej jeden zero osiem. Na razie nie ma zamiaru za bardzo kierować się dalej na północ. jeden zero osiem sześćdziesiąt, jeden dziesięć czekają na to, aż te strefy będą zweryfikowane przez kolejne białe świece. Sytuacja podobna. No, mamy jeden aktualny ruch troszeczkę bardziej rozbudowany, wzrostowy, ale daleko mu do tego, co było w przeszłości, więc wykres zaczyna poruszać się coraz bardziej w bok. Funt brytyjski. Tutaj widzimy trochę większą zmienność. Cena z jeden dwadzieścia sześć podskoczyła do jeden dwadzieścia osiem. Zielony opór w przeszłości dość dużo sprawiał problemów posiadaczom długich pozycji i chyba teraz szykuje się powtórka z tego. Spadkowe strzałki jasno informują, jak należy podchodzić do tego tematu, szczególnie że mamy górny, duży górny cień na poniedziałkowej świecy, czyli informację, że podaż zepchnęła cenę, a w konsekwencji wczoraj także poniżej jeden dwadzieścia osiem ona się znalazła, więc w tej chwili zielona strefa po raz kolejny traktowana przeze mnie jest jako opór, co oznacza, że konsolidacji ciąg dalszy. E, australijski dolar z nowozelandzki, do, australijski dolar z amerykańskim oddalił się od zero sześćdziesiąt sześć osiemdziesiąt i kieruje się w stronę zero sześćdziesiąt osiem. Mniej więcej jest w połowie tej drogi wyznaczonej między innymi przez linię poprowadzoną po dołkach, czyli trend umacniający out cały czas trwa. No i tutaj ja nie mam większych wątpliwości, że on może nadal funkcjonować tak długo, jak żółta górna strefa traktowana jest przeze mnie jako wsparcie. Nowozelandzki dolar. Mamy szybkie cofnięcie po nocnej części sesji. Cofnięcie w okolicy zero sześćdziesiąt osiemdziesiąt. No zobaczymy, czy uda się zatrzymać w tych okolicach spadki. W przeszłości tak, to się udawało, no ale oczywiście gwarancji nie ma, uwzględniając dynamikę przeceny, ale z drugiej strony patrząc na wykres dzienny i na wysokość już utworzonej dziennej świecy, no to można założyć, że podaż naprawdę musiałaby się wykazać tutaj bardzo dużą inicjatywą, żeby zepchnąć cenę w stronę zero sześćdziesiąt. Więc może się okazać, że dzień zakończymy gdzieś w okolicach właśnie tej żółtej strefy, którą ja traktuję obecnie jako wsparcie. Dolar amerykański do kanadyjskiego, czyli wchodzimy w zakres instrumentów, gdzie dolar jest jako pierwszy kwotowany. Odbicie od jeden trzydzieści osiem, ja przypomnę znaczenie tej strefy, od wielu miesięcy jest to ważny opór, nie przepuszcza ruchów umacniających dolara amerykańskiego, w konsekwencji cena kieruje się na południe. Tym razem nie było inaczej, więc mamy tendencję spadkową z zejściem poniżej jeden trzydzieści sześć pięćdziesiąt, ale nie udaje się przełamać jeden trzydzieści sześć, więc czekamy cały czas cierpliwie, czy ten dolar amerykański będzie dalej przeceniany do niższych wartości. Jeżeli tak, no to jeden trzydzieści cztery powoli przeciągnę sobie tutaj w stronę prawej części wykresu. Frank szwajcarski. Sytuacja troszeczkę się skomplikowała, aczkolwiek notowania poruszają się w ramach poziomów, które ja mam na swoim wykresie w postaci linii poziomych czy też stref, czyli pierwsze co to zatrzymanie na zero osiemdziesiąt osiem, to jest oczywiście druga, właściwie trzecia dekada czerwca, potem podejście, próba zamiany zero dziewięćdziesiąt ze wsparcia w opór. Nie do końca się to udało, bo cena wyszła powyżej na dwa trzy dni i dopiero teraz po raz kolejny mamy weryfikację tej górnej żółtej strefy. Testowanie następuje od dołu, więc spodziewam się, że jeżeli podaż powróci na parkiet w najbliższych, może nawet godzinach, no to możemy się spodziewać wyprzedaży dolara amerykańskiego w stosunku do franka szwajcarskiego, a w konsekwencji przypomnę, że te swingi zaznaczone na czerwono czy na zielono to mogą być korekty, a wtedy sięgamy w stronę nowych minimów. Jen japoński wszedł na nowe maksima, że tak powiem, nowe oczywiście uwzględniając ostatnie dekady, bo ostatnio to było sto sześćdziesiąt, potem cena przeskoczyła przez sto sześćdziesiąt dwa. Przypomnę, że w okolicach kwietnia, końcówki kwietnia tam była potencjalnie informacja, że mogła się pojawić interwencja rządu Japonii. Teraz tego nie widać, nie widać tak dużej zmienności, a szczególnie, że poziom sto sześćdziesiąt, próba jest tutaj jego wybronienia czy też zamiany z, ze szczytu w dołek. To powinno w konsekwencji wypychać notowania dolara amerykańskiego dalej na północ. Sytuacja zmieni się oczywiście o sto osiemdziesiąt stopni, jeżeli czerwona strefa zostałaby przełamana. Na to na razie się nie zanosi, bo cena jest dość daleko od tego poziomu, ale zobaczymy, jak dalsza część tygodnia się tutaj potoczy. Rozpoczynamy surowce. Mamy trochę zmian na ropie. Cena ropy W T I po wyjściu powyżej osiemdziesiąt dwa szybko wraca poniżej tego poziomu. Załamana jest też linia poprowadzona po dołkach, dość agresywnie skierowana do góry i trzeba mieć tego świadomość, więc powoli będę zerkał w stronę siedemdziesięciu dziewięciu dolarów za baryłkę tego surowca. Coś się zmienia w charakterystyce wykresu? No nie za bardzo, no bo te wzrosty zostały przełamane. One były dość jednolite i dość długie, bo trwały od poziomu sto siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt, więc jakaś korekta wyższego rzędu tutaj miała się prawo pojawić. No ale z trendem nadal dość trudno, więc będziemy poruszali się wśród znanych nam przestrzeni cenowych. Ropa Brent. Tutaj w miarę precyzyjniej można byłoby wskazać te, czy też przywołać, bo nie wskazać, bo one są i były na wykresach, te przestrzenie, które są w kręgu zainteresowań inwestorów, czyli próba dotarcia do osiemdziesięciu ośmiu dolarów za baryłkę się udała, ale przełamanie już nie. W konsekwencji mamy cofnięcie w stronę osiemdziesiąt osiem, więc potencjalnie jest to miejsce, które może się cieszyć większą aktywnością posiadaczy długich pozycji. Zobaczymy, czy tak będzie, bo to myślę, że dzisiaj będzie weryfikowane, bo mamy głębszy test tej żółtej strefy. Jeżeli nie tutaj, no to osiemdziesiąt pięćdziesiąt to jest kolejne wsparcie dla tego instrumentu. Charakterystyka pozostaje w ramach ruchu bocznego, także tu bez większych zmian. Sięgam po miedź, która oddaliła się od dziewięć tysięcy sześćset, dziewięć tysięcy siedemset, to jest zeszły tydzień, małe wyhamowanie. Zobaczymy, czy wykres będzie kierował się w stronę dziesięć tysięcy siedemset. Ja przypomnę, że notowania są bardzo wysoko tego metalu. To są jedne z najwyższych cen, więc no za długo też notowania zwykle nie przebywały na tych skrajnie wysokich wartościach. Wcześniej czy później następowało cofnięcie do jakichś niższych poziomów równowagi. Tutaj mamy w tej chwili wyjście w tym roku na te wysokie wartości. Zobaczymy, czy uda się zejść poniżej dziewięć tysięcy sześćset, ale dopóki cena jest powyżej, no to tutaj złego słowa o popycie raczej powiedzieć się nie da. Pominąłem złoto, więc już do niego wracam. Mamy kolejną próbę weryfikacji dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć jako oporu. Pierwsza się nie udała, bo mamy z siódmego lipca głębokie cofnięcie. Formalnie nowy dołek nie powstał. Jeżeli ktoś ogląda wykresy godzinowe, no to powinien zauważyć, że notowania cofnęły się do początku tego zrywu popytu, który atakował dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć i trochę wyższe wartości. Ja oczywiście tutaj sięgam też do charakterystyki wykresu związanej z tym, co się wydarzyło w pierwszej dekadzie czerwca, czyli silne, mocne cofnięcie z dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć do dwa tysiące trzysta. Podobny ruch powtórzony troszeczkę później, ale w mniejszej skali dwudziestego pierwszego czerwca. No i pytanie, czy teraz też coś takiego się pojawi. Jakiś zalążek jest. Mam tu na myśli tą pierwszą reakcję na próbę pokonania dwa pomarańczowej strefy, więc jeżeli coś miałoby się powtórzyć, no to trzeba liczyć się z tym, że potencjalny atak na dwa tysiące trzysta może być bardzo, bardzo dynamiczny. Indeksy zwykle rozpoczynamy od DAX-a, więc nie inaczej tym razem. O osiemnaście tysięcy czterysta punktów już wiele razy wspominałem na tym instrumencie. W ostatnim czasie on trochę stracił na wartości za sprawą tego układu raz powyżej, raz poniżej, który starałem się opisać formacją trójkąta rozszerzającego. Cena wyszła górą w stronę osiemnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Też znany obszar z charakterystyki wykresów godzinowych, podaż czy też niedźwiedzie się tu pojawiały. Powrót do osiemnaście tysięcy czterysta, tak, to jest coś, co niekoniecznie musi być zaskoczeniem, ale też jest informacja, że no z tymi bykami tak cudownie nie jest. No okej, mamy wyższe szczyty i wyższe dołki od przetestowania osiemnastu tysięcy punktów, ale fale na siebie zachodzą. Podaż cały czas jest aktywna w tym zakresie tutaj właśnie osiemnaście osiemset pięćdziesiąt, osiemnaście tysięcy punktów, więc ewidentnie widać, że tak łatwo nie będzie pokonać te, czy też zdobyć nowe terytoria na tym indeksie, ale na razie myślę, że stroną dominującą są kupujący. Sprzedaż dopiero może coś więcej pokazać, kiedy spadnie poniżej, więc kiedy cena DAXa spadnie poniżej niebieskiej strefy. Parkiet technologiczny, no rośnie, rośnie i cały czas rośnie, nie widać końca tych wzrostów. Wczoraj może troszeczkę słabsza sesja, ale cały czas mamy wzrostowe wartości, kolejne ceny maksymalne są na wyższych poziomach. Ja już usuwam swoją projekcję cenową, która sięgała do poziomu dwa tysiące mniej więcej trzysta, tam mieliśmy dwukrotność ostatniej korekty wyznaczoną. Dalej nie sięgam, cena pnie się po górnym ograniczeniu wstęgi Bollingera, więc to jest cenna informacja, szczególnie dla tych, którzy są, śledzą ruchy korekcyjne, bo korekta, jeżeli utrzyma się w tej górnej połowce, czyli połówce tego wskaźnika, czyli cofnie się nie, obecnie nie dalej niż do dwadzieścia tysięcy sto pięćdziesiąt punktów, no to można domniemewać, że ten trend będzie kontynuowany w wersji agresywnej. Oczywiście klasyka gatunku, czyli dawny szczyt, tutaj sięgam po dwadzieścia tysięcy trzysta pięćdziesiąt, wezmę tą czerwoną strefę, żeby pokazać Państwu, co autor ma na myśli, e, może zostać zamieniony w dołek. I to też nic złego się tutaj nie wydarzy w konsekwencji tworzenia trendów. To, co na pewno zwraca też uwagę technika, no to są wysokie wartości wskaźnika R S I. Ostatnio, kiedy dość długo przebywał w tym zakresie, to mieliśmy trzydniową korektę, więc teraz można założyć, że historia może potoczyć się podobnym torem. U S trzydzieści, właściwie nudy, bez większych zmian. Myślę, że ten indeks czeka na sezon wyników, który powoli się zbliża dużymi krokami. czterdzieści tysięcy cały czas wybronione, trzydzieści dziewięć tysięcy nietknięte, więc mamy świecę obok świecy, czekamy na większą zmienność. To dotyczy oczywiście też Nasdaqa czy też S and P pięćset, który wchodzę, na który się przy tej chwili przełączam, bo sezon wyników oczywiście dotyczy dużo szerszego grona spółek. W przypadku S and P pięćset to, co zwraca moją uwagę, są dwie rzeczy. Najciekawszą i w związku z tym, że dość mocno swego czasu specjalizowałem się w zniesienia Fibonacciego, no to są te żółte obszary. Ich wysokość to jest około siedemdziesiąt punktów. Widać, że ostatnie korekty w ramach trendu opisanego czerwoną linią, to jest jego przyspieszona wersja, to jest To są zakresy ruchów korekcyjnych. Ostatnia korekta rozciągnęła się w czasie, ale zwracam uwagę, że nie w cenie. pięć tysięcy pięćset dziesięć dołek był atakowany kilka razy. Wysokość prostokąta lekko naruszona, ale to nie jest coś, co by się tutaj wyróżniało. Konsekwencje już sami Państwo widzicie, czyli mamy nowy wyższy szczyt. Inną cechą charakterystyczną jest to, że szczyty no prawie że były zamieniane w dołki, ewentualnie powstawała pomiędzy nimi pusta przestrzeń. Ta pusta przestrzeń to jest oczywiście dobre zjawisko sugerujące dużą siłę posiadaczy długich pozycji. Więc ja przeciągam sobie też i w prawo tą wartość pięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt cztery, to jest potencjalne wsparcie, bo bazując na liniach poziomych, a z kolei odmierzając od bieżących maksimów wysokość poprzednich korekt, no to wychodzi to trochę niżej. Oczywiście ten pomiar jeszcze nie ma żadnej wiarygodności, bo nie mamy pewności, że seria białych świec, czyli impuls wzrostowych się zakończył. Dopiero jeżeli tutaj będzie jakieś większe tąpnięcie, no to będziemy mogli zająć się tematem szukania końca korekty. Tak czy tak, trend wzrostowy pozostaje tutaj w mocy. Na koniec tradycyjnie ostrzeżenie o ryzyku. Ja serdecznie dziękuję i zapraszam Państwa na kolejne nasze spotkania.